Siemaneczko, witamy w vlogu numer 3. Dzisiaj jedziemy na Kamionkę Piast do Opola. Akwen położony w sumie to prawie że w centrum miasta, dosyć specyficznie, jak na akweny, w których nurkujemy. Maksymalna głębokość 15 metrów. Dużo ciekawych rzeczy pod wodą. Zobaczymy, jak z widocznością. Z tego, co chłopaki mówili, to dosyć fajne dzisiaj jest. No ale zobaczymy. Pod wodą kilka atrakcji, wiele krzewów, roślin i innych dziwnych rzeczy. Wrak malucha Fiata 126p. Zatopiony domek, w sumie to ruiny domku. Także jeżeli wszystko będzie fajnie, to postaram się wam to wszystko pokazać i zobaczymy. Póki co lecimy, trzymajcie się, do później. Masakra. Tak to wygląda. Może budynki, a w środku kamionka. Zobaczymy, jaka widoczność. O, proszę. Zapowiada się dosyć fajna widoczność. Zobaczymy. Tutaj nie wiem, czy będziecie widzieć. Nie, nie widać. Jest, nie no widać. Jest 5 metrów. Co masz do powiedzenia?
Nic specjalnego. <laughs> Zawsze byłem małomówny.
<laughs>
Tu czasem fajnie widać, jak kormorany, jak jesteś pod wodą, jak...
Atakują? Z gór lecą?
Tak. Widziałem, jak wyciąga sobie.
No dawaj, nurkuj. Jeszcze raz. O, poszła. Nie tylko my nurkujemy. <laughs> Zrobiliśmy z 2 km gdzieś stamtąd, tak, tutaj, tam przelecieliśmy tamtą stroną całą, tu, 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 tu i wróciliśmy tędy. Dobra, dzięki za nura i trzymaj się. Nie wiem, czy to widzicie, ale nie tylko pod wodą jest dobra przejrzystość, na powierzchni również, tam daleko, co widać, jest góra Ślęża, której na co dzień nie możemy doświadczyć na tym obrazku, także mega fajnie to wygląda.
Co tu dużo mówić. Nurkowanie petarda. Wracam do domu. Dzisiaj wyjeżdżam z Opolskiego i wracam do swojego gniazdka. Samo nurkowanie. No, zrobiliśmy kawał kilometrów. Na skuterach oczywiście, bo z płetwy nie chciałby nam się tyle płynąć. Zajęło nam to gdzieś około 90 parę minut. Woda 3 stopnie, mi rękę podlało całą. Rękawice prawdopodobnie przedziurawiłem. Zmarzłem w łapę okropnie. Masakra jakaś. No ale fajnie, opłacało się. Faktycznie widoczność była petarda. Mam nadzieję, że filmiki, które udało mi się nakręcić, dały radę, bo w sumie tak naprawdę nie miałem czasu jeszcze ich przeglądać, także zobaczymy, co z tego będzie, jak do domu dojadę. Także czeka na mnie teraz 3 godziny drogi i niedługo nurkujemy w okolicznych naszych jeziorkach. Trzymajcie się, do zobaczyska następnym razem. Cześć.